Witam, mamy dziesiątego kwietnia, niedziela, pogoda spokojna. Zapowiadana była deszczowa pogoda, a jak zwykle pogoda się nie sprawdza. Później powiedzą, że mają dziewięćdziesiąt procent sprawdzalności temperatury i pogody. Dzisiaj z Piotrkiem, jestem ja, czyli Michał. Obok tam siedzą chłopaki Norbert z Marcinem, też z W M H. Sprawdzamy nowe łowisko pod Łomiankami, Starorzecze Wisły. Generalnie nastawiamy się na leszcza, karpia. Zobaczymy. Nie znamy łowiska, nie znamy głębokości, tak więc będziemy trochę kombinowali. Mamy sondę, tak więc wysondujemy, sprawdzimy grunt. No i co, zobaczymy, no czas pokaże. Na razie pogoda pozwala powędkować, nie wieje za bardzo, co nie jest, jest tak znośnie, także ciepło. dziewięć dziesięć stopni, godzina piąta trzydzieści. Zaczynamy wędkowanie na nowym łowisku. Tak, karpik, co nie? Tak, tak.
Karpik, ale taki dosyć ładny.
Znaczy ładny.
No jak na pierwszą rybę.
Nie, no jest taki, taki około trzydziestu paru centymetrów, co nie? Jest, jest, ładny.
Oj, kroczek.
Nie, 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 taki około kilo chyba, co nie?
Ja tu się pomęczy.
Mniej więcej.
Taką masz przydać.
Ładny, ładny.
No bo to karp jest, kurwa, on do samego końca człowiek będzie kulał.
Tak. Brawo, panie Norbercie.
Na razie prowadzę.
Ty, on ma więcej niż, on ma więcej niż kilogram.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
O,
Pokaż go tutaj,
On ma więcej niż kilogram.
spoko jest.
Powiem wam szczerze.
zaprezentuj ładnie. Nieznane łowisko, co nie? Godzina piąta trzydzieści.
Dobry jest. <laughs>
Zaczynamy łowienie.
Idzie.
Kerp. No.
Karp, ale zobacz gdzie idzie. Kurwa. Musisz go wtaraskać to.
Musisz go pociągnąć trochę, wiesz?
Tylko nie jak tego lina.
<laughs> I druga ryba.
Nie no.
Kurwa dobra.
Masz drugą szansę, Marcin.
A tej wędki nie zwijasz, Norbert?
Nie, ona daleko jest.
No trochę zakręcił, co? Koło tych drzewek.
Tak.
Ten sam rocznik?
Podejrzewam, że tak.
Ta, to pewno zarybieniowe.
Idzie, idzie, idzie.
Tak?
A, taki sam mniej więcej.
Mniejszy.
Troszkę mniejszy. No i dobra. Pierwsza rybka Marcina. Oczywiście wędruje do wody. Ładnie go tu wypuść. Ładnie się pożegnał. No i brawo.
Sezon rozpoczęty.
One są same w sobie poobijane, bo mają ostre tu te płetwy grzbietowe. I jak i o, o, wiozą je na zarybienie, to są w ścisku, co nie? I same o siebie się obijają, dlatego są takie pokaleczone. To najprawdopodobniej jest zrobione właśnie takimi...
Bardzo możliwe, dlatego że zobacz, ma delikatne rysy, widzisz? Nacięcia tu, tu, ale
No, to, to na pewno nie drapieżnik. Jak to jest tegoroczny karpik, to po prostu pobijany do wody. Dobra.
Dobra, dobra. W prawo.
Coś większego nawet?
A ty.
Jak ja? Zobaczcie, jak silny przyjęcie. Patrzcie, jaki krótki, a wysoki, co?
Tak. Ja grub.
Coś innego, panowie.
Oj.
No i
O kur... Zwie, zwie, zwie. Jedno i drugie. Bo ucieka w bok, w prawo.
Na brzeg, na brzeg, na brzeg. Kolejna rybka, taki karpiczek, około czterdziestu.
Tam nie ma haczyka. Bo musieliśmy wyrwać. Bo...
Co?
Karpik od razu ładnie idzie na boki, nie?
Tak, tak, on ma tak, że na, raz idzie w prawo.
To tu schodzi z tobą?
Wiesz co, ja sobie sam go podbiorę, tylko go dociągnę, wiesz? Tylko się ustawię z nim dobrze.
Chodzi, chodzi, poluzuj mu trochę.
Nie, nie jest duży. Taki karpik. Wyższy jak dłuższy. Około trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów. Puszczamy do wody. To jest słabe zejście. Taki kroczek.
Po raz kolejny wybraliśmy się z ekipą W M H na nowe łowisko. Jest to dosyć ciekawe łowisko w okolicach Łomianek, Starorzecze Wisły. Na łowisku ponoć znajduje się ładny karaś, e, leszcz. Jak na razie e, pokazują się tylko karpie w okolicach trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Zanęta, którą dzisiaj używamy, jest typowo gruntowa, nastawiona na karpia z dodatkiem prażonej konopi, kminku. Standardowo jest drobna pinka barwiona. Rezultaty jak na razie są. Pogoda jest zmienna. Przez chwilę pada, przez chwilę jest spokojnie, wiatr ustaje, za chwilę znowu się podnosi. Jest dosyć młoda godzina, zobaczymy, co będzie się dało, działo w ciągu dalszego dnia. I oby większych ryb.
Chodź Piotrek, podbierak weźmiesz, co?
No?
Weźmiesz podbierak.
Jaka taka. Oni mają fajnego długiego. A to by sprzedali krótki podbierak.
Ten jest ciężki.
Co?
Ten jest ciężki.
No, nie szybki dasz radę go.
Nie, tutaj go weźmie. To nie jest, to jest leszcz.
Co?
Tak.
O, ładna łopata. Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, bo się wkurwiam do wody. Coś mi złapał. Dobra. Dobra, dobra, puść mnie, puść mnie.
Lepiej tam kurwa się nie utop.
To takie pięćdziesiąt pięć. Marcin chciał leszcza zrobić. Tak? No taka prawie sześćdziesiątka.
Weź się do
Weź mi wyturlaj sobie.
Weź wędkę do strony wody.
To jest właśnie, kurde...
Nie wiem, czy bateria ci się nie to nie świeci.
Może się kończyć. Kończy się? Przekreślona, czy nie?
Nie, jeszcze nie.
To jeszcze, jeszcze trzy.
Kurde, z plecionką.
Ale gruba mamuśka. Piękna sztuka. Takie leszczyki do wody.
Dobra, schodź, bo bateria siada.
pięćdziesiąt. A jak ja tu zajdę teraz?
No, trzymaj się. Puszczaj, puszczaj.
Kurwa, <clears throat> któregoś dnia do mnie ten. Siedzi, siedzi.
Jest?
Siedzi?
Karpi, karpi.
Karpik?
A nie, nie ściągam, bo ja to ten, to to.
Nie? No ale? A ci pójdzie do brzegu?
No ale jak go podbierzesz?
No ty musisz zejść i podbierak.
Ja teraz zejdę.
A ty filmował tam wodę?
No jak?
Kurde blaszka.
Bartek przyjechał, to i ryby zaczęły brać.
Dobra, schodzę na dół.
Bartek wypuści tu karpia swojego, a my kręcimy Piotrka za chwilę.
To nie mój. Na Michała wędkę, także to nie mój.
E, liczy się wędkarz, który go złapał. Czekaj, czekaj. Co? Na zakończenie dnia pana Marcina.
Nieduży, ale jest.
Chciał buzi ci dać. <laughs> Żona będzie zazdrosna. No i dobra, kończymy wędkowanie. Mamy dzisiaj, który?
Dziesiąty.
Dziesiąty.
dziesiątego kwietnia. Były karpie, był leszczyk. Co było jeszcze? Jakieś wzdręki, tak?
Kilka małych zdręk, uklejki.
Dokładnie. Co? Dzisiaj połowiliśmy troszkę, pogoda nie dopisała, można powiedzieć, trochę żeśmy siedzieli w samochodzie pod, pod parasolem. No ale co, łowisko sprawdzone, tak? Jest fajnie. Na razie, trzymajcie się.